Nope.
Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty Black Ops trzy i gramy tutaj Kill Confirmed z bronią Faro wyposażoną w tłumik, w szybki, w szybkie wyciągnięcie, a więc ten taki specjalny uchwyt i chyba jeszcze jeden dodatek mam.
Meters towards strike.
Um, w każdym razie dosyć często e, używam trzech dodatków. Warto, muszę Wam powiedzieć, że warto. Cztery to już tak powiedzmy lekka przesada, nie, nie jest aż tyle potrzebne, ale trzy się sprawdzają, do tego odpowiednie perki, no i możemy jechać e, z koksem. Słuchajcie, w tym filmiku generalnie chciałem się skupić na tym, e, na tych zdolnościach, na tych naszych speciality i może o tym małe co nieco powiem. Powiem Wam, czego bardzo dobrze mi się używa i w jakich sytuacjach używam czegoś takiego. Jest to taki może mini poradnik dla tych, którzy dopiero co się wbijają do Black Ops trzy, którzy jeszcze do, do końca nie ogarniają tego, jak wyglądają te zdolności, jak się nimi gra. Co prawda nie odblokowałem wszystkich. Wiadomo, że musiałem poświęcić kilka tokenów na, na bronię, kilka tokenów na scorestreaki, ale też bardzo dużo właśnie poświęciłem na właśnie te zdolności, nawet te, które nie są zbyt popularne, i stwierdziłem, że sobie po prostu nimi pogram. Tak więc opowiem Wam małe co nieco. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli wykorzystać, to jak najbardziej wykorzystajcie to, te wiadomości, żeby może Wam się lepiej grało. Tak więc miłego oglądania i słuchania. Słuchajcie, po kolei może przelecę, jakie zdolności mamy i których tych zdolności używa, z tych zdolności używałem i w jaki sposób grałem, kiedy właśnie mam taką zdolność, kiedy je wykorzystywałem. Słuchajcie, pierwszą generalnie na liście taką zdolnością jest to Ruin, a więc koleś, który ma przede wszystkim ofensywne, to jest Gravity Spikes, a defensywne to jest Overdrive. Gravity Spikes działają w ten sposób, że oczywiście koleś wbija takie specjalne szpikulce i osoby, które znajdują się wokoło niego, zostają po prostu powalone. Teraz ważnym jest, żeby nie używać tego tak naprawdę tak na pały trochę. Ja dosyć często zauważyłem, że ludzie używają tego w sposób następujący. Siedzą sobie w rogu, wbiega do, do, do pomieszczenia jeden koleś i oni używają tejże zdolności. Słuchajcie, to jest strata tak naprawdę tego, tej waszej zdolności. Zdobywacie jeden frag, podczas gdy moglibyście tego kolesia zabić tak naprawdę spluwą, tak?
E, wydaje mi się, że Gravity Spikes generalnie powinno być używane w momencie takiego zagrożenia, w momencie, gdy jesteście pewni, że e, w pomieszczeniu znajdzie się więcej niż jedna osoba. To jest dopiero moment, kiedy możecie to wykorzystać. Oczywiście każdy gra na swój sposób, ale tutaj mówię że z własnego takiego doświadczenia, w jaki sposób ja bym tego wy-, ja bym to wykorzystywał. Jeżeli chodzi o, e, o tą drugą jego defensywną zdolność, a więc Overdrive. Słuchajcie, bardzo fajną rzeczą wykorzystać jest, e, ten, e, tą zdolność w momencie, gdy gracie na przykład podbój, kończy się pierwsza runda i w tym momencie czekacie, nie wykorzystujecie swojej zdolności do samego końca, zaczyna się następna i przecie do przodu. Odpalacie Overdrive. Bardzo fajną sytuację można zrobić, że e, praktycznie biegniecie na resp przeciwnika, nim on się po prostu <laughs> zorientuje, że w ogóle ktoś tam jest. To jest świetny moment do wykorzystania takich, takich sytuacji. Oczywiście, jeżeli gracie Objective, jak najbardziej. Bierzecie coś takiego, zapodajecie na przykład Capture the Flag, bierzecie flagę Overdrive i szpula i jesteście na miejscu e, <laughs> bardzo, bardzo szybko. Tak więc e, to są, to są te zdolności, które w ten sposób można by było wykorzystać. Ja bym przynajmniej takie wykorzystywał. Outrider. To jest Outrider, to jest, to jest taka laseczka na samym początku, która ma w swoich ofensywnych łuk, czyli nazywa się to Sparrow, a także tą defensywną jest to Vision Pulse. Jeżeli chodzi o Sparrow, to są oczywiście groty wybuchowe, coś a la Rambo, słuchajcie. I mm, bardzo często widzę, że ludzie gdzieś tam headglitchują. To jest dobry sposób właśnie. Headglitchować, czekać, aż ktoś wyjdzie i dopiero wtedy odpalić. Jeżeli chodzi o tą zdolność, ona ma bardzo wysoki aim assist. I nawet możecie nie trafić, a i tak i tak tego kogoś traficie. To, to jest właśnie taki paradoks trochę. E, jest to trochę głupie w tej grze, no ale niestety tak to wychodzi. I ten aim assist jest bardzo wysoki. Do tego ma on możliwość zdjęcia tak naprawdę nawet kilku przeciwników. Jeżeli strzelicie w odpowiednie miejsce, no to wtedy zaczyna się e, tak zwana jatka. Tak więc to jest taka broń, która bardziej sprawdza się jak najbardziej na odległość, nie na bliski kontakt, ponieważ na bliski kontakt możecie nie zdążyć naciągnąć tego łuku tak naprawdę. Wielokrotnie ktoś wybiegał naprzeciwko mnie i ginął po prostu, gdy miał ten łuk w posiadaniu. Jeżeli chodzi o tą defensywną zdolność, a więc Vision Pulse. Vision Pulse jest świetną a, zdolnością, z tym, że trzeba wiedzieć i pamiętać o tym, żeby nie wykorzystywać jej na swoim spawnie. To jest najbardziej dziwną sytuacją, jaką można zrobić, chyba że zdajecie sobie sprawę, że ktoś może być na waszym spawnie i wtedy, okej, nie ma problemu. Ktoś zginął za waszymi plecami, odpalacie Vision Pulse, widzicie kolesia. Ale kiedy chcecie zaznaczyć sobie kilku wrogów, no to wtedy musicie znajdować się na małych mapach, na przykład gdzieś tam na środku. Na dużych mapach musicie być prawie że na respie przeciwnika, na przykład okupuje przeciwnik jakiś budynek, robicie Vision Pulse i w tym momencie widzicie wszystkich. Z tym, że pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli ktoś jest doświadczonym graczem, i zostanie naświetlony tym Vision Pulse, e, to mu się to pokazuje, że on, że on jest w tym momencie widzialny i ja akurat w takim przypadku, gdy jestem naświetlony, wycofuję się, po prostu widzę, skąd ten impuls wyszedł. Ale to jest właśnie jeszcze ta rzecz, która może zgubić tego Outridera. Jeżeli zapodaje on taki Vision Pulse, to wiadomo, że on gdzieś jest blisko i wiadomo, że e, możemy wychwycić, z której strony mniej więcej e, ten impuls poszedł. Tak więc nawet jeżeli ten ktoś widzi nas przez ścianę, może się zdziwić, ponieważ będzie miał lekkie opóźnienie i możemy go zgarnąć. Tak więc tutaj pamiętajcie o tej sytuacji. E, dobrze jest przyczekać delikatnie i na przykład jeżeli koleś się odwróci i widzicie to na, przez ścianę, że on się odwrócił, no to wtedy go udupić. Następną zdolnością jest Prophet. I tutaj Prophet posiada jako tą zdolność ofensywną Tempest, a więc tą broń taką energetyczną, która jest w stanie razić przeciwnika, nawet kilku, jeżeli znajdują się w pobliżu niego, a także zdolność defensywną Glitch. Jest to jedna z moich ulubionych tak naprawdę zdolności. Może powiem pierw może o Tempest. Tempest jest dosyć specyficzny, ponieważ ładuje się dosyć długo, ale jest w stanie razić na przykład przeciwnika, jeżeli znajduje się właśnie blisko niego jakiś jeszcze jeden przeciwnik, no to zostanie on porażony. No i tutaj e, też wydaje mi się, że warto jest używać tej broni jednak na taki średni, daleki dystans. Jeżeli robicie to na bliski dystans, to możecie się, możecie się zdziwić i po prostu ten ktoś szybciej was zabije, bo wasza broń nie podładuje się na tyle, a wy też nie zdążycie na przykład przymierzyć w odpowiednim momencie. Tak więc tutaj e, wydaje mi się, że w ten sposób. Glitch e, to jest zdolność, którą po prostu no, lubię, lubię się nią bawić. E, to jest zdolność, która pozwala nam na cofnięcie się o te kilka sekund gdzieś tam e, do tyłu i e, wykorzystuję to tylko i wyłącznie w sytuacjach, gdy wiem, że za chwilę będę miał przeklapane, z tym, że trzeba bardzo szybko zareagować. Jeżeli mam nieprzeładowaną broń, jeżeli widzę przeciwnika, który nagle wyskoczył i już do mnie strzela, albo ktoś zaczyna strzelać w moje plecy, a ja jestem tuż już prawie że za zasłoną, wtedy oczywiście odpalam glitch, wtedy e, przenoszę się w miejsce mm, o te pięć sekund, czy tam ileś wcześniej i e, może być nawet taka sytuacja, że po prostu przeciwnik zostanie zaskoczony, że akurat ja w tym momencie nie będę już przed nim, tylko będę za nim. Tak więc e, bardzo fajne sytuacje generalnie wychodzą z tąże e, zdolnością. Kolejną zdolnością jest e, Battery i tutaj Battery, słuchajcie, odblokowałem Kinetic Armor, nie odblokowałem tej zdolności, w której posiada ta babeczka War Machine, a więc War Machine przede wszystkim jest to ta ofensywna, która po prostu to jest taki noob tube, a więc napierdziela jakimiś granatami, które są naprawdę bardzo mocno wybuchowe. Z tym, że trzeba pamiętać też o tym, że ktoś może nosić flak jacket. Co prawda dwa razy dostaniesz z takiego granatnika i jest po tobie, ale Przy tym pierwszym strzale możemy oczywiście odeprzeć atak i na przykład za, zabić kolesia, który używa War Machine. Tak więc War Machine to jest taka typowa do destrukcji, do ciasnych korytarzy a, czy ciasnych pomieszczeń. Napierdzielacie po prostu spam totalny, robicie je najlepiej, jeżeli robicie to, gdy widzicie większą grupę osób. I wtedy jest jedna wielka zadyma, jedna wielka jatka. Kinetic Armor. Tutaj właśnie macie taką taki, macie taki specjalny pancerz i ten pancerz, on co prawda bardzo szybko wam spada, ta, ta zdolność bardzo szybko wam spada, także musicie używać tego bardzo podobnie jak glitch, a więc wyczuć ten moment, kiedy wiecie, że będziecie mieli przesrane. Nie używać tego bez sensu, a więc gdzie jesteście na swoim spawnie i dopiero wbiegacie gdzieś tam w akcję, tylko po prostu jeżeli wbijacie się na res przeciwnika, jeżeli wbijacie się na przykład do, do jakiegoś budynku, pomieszczenia, wiecie, że tam ktoś jest, odpalacie battery i ja już miałem takie sytuacje, że a, rozpierdzielałem na przykład jakąś tam dwóch, trzech kolesi, co prawda potem mogłem zginąć, ale dzięki temu zabiłem dwóch, trzech kolesi, kurczę, a, jednym magazynkiem, a oni pomimo tego, że do mnie strzelali, po prostu no nic mi takiego nie zrobili, tak więc tu e, trzeba właśnie też wyczuć ten moment, kiedy używać czegoś takiego. Następną zdolnością jest Seraph i to jest moja ulubiona zdolność generalnie. A zarówno może i ta ofensywna, jak i defensywna, chociaż ofensywna <laughs> chyba najbardziej to będzie ten e, Purifier. E, jeżeli chodzi o tą ofensywną, no to mamy Annihilator i tutaj Annihilator um, to jest pistolet po prostu typu Golden Gun, na przykład z Destiny, który ściąga jednym strzałem. Zauważyłem jednakże, że w tej chwili dosyć często zdarzają się sytuacje, kiedy a ten Golden Gun, czyli ten Annihilator, on nie do końca działa. Słuchajcie, a więc ściąga, a, znaczy zadaje hitmarkera. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale jest hitmarker i dopiero drugi strzał jest w stanie powalić y, przeciwnika. Tak więc tutaj trzeba na to zważać, aczkolwiek rzadko się to zdarza. Jeżeli chodzi o Annihilatora, to możecie go spokojnie używać na bliski kontakt. To nie jest tak jak w przypadku jest to łuku, czy też e, zdolności Tempest, e, że e, macie tą chwilę, gdy musicie załadować, gdy musicie naciągnąć ten łuk. Tutaj po prostu strzelacie. Co prawda pauza pomiędzy jednym strzałem a drugim jest dosyć duża, ale i tak i tak jesteście w stanie e, tym, tym sześciostrzałowcem załatwić e, całkiem niezłą ilość graczy, tym bardziej, że po raz kolejny akurat w przypadku tejże ofensywnej broni jest mm, e, wysoki aim assist. Jeżeli chodzi właśnie o tą drugą zdolność defensywną i tutaj jest Combat Focus, to już tu jest po prostu magia. Ja tą zdolność uwielbiam, ponieważ ona zbliża mnie e, tak naprawdę do większej ilości fragów. Dlaczego? No dlatego, że grając no, chociażby na takim, um, e, takim kill confirm, zapodaję sobie coś takiego i w bardzo szybki, w bardzo szybkim tempie jestem w stanie nabić sobie mnóstwo ilość punktów, ponieważ mam te punkty liczone razy dwa. Oczywiście nie robimy po raz kolejny czegoś takiego po spawnie, zaraz po spawnie, tylko w momencie, gdy jesteśmy przekonani, że akurat ktoś nam za chwilę wybiegnie, że akurat będziemy mieli przed sobą mnóstwo dogtagów i te dogtagi będziemy mogli zapodać. Tak to mniej więcej e, wygląda.
Mówię, to jest świetna, świetna, dziwi mnie, tak szczerze mówiąc, że bardzo mało osób biega z tą zdolnością, a tym bardziej, że ta zdolność nabija nam te najwyższe killstreaki, score streaki, do których tak każdy chce dotrwać, tak? Ja spokojnie sobie nabijam, a, znaczy spokojnie, no może nie do końca spokojnie, wiadomo, różne sytuacje się zdarzają, ale te takie niższe typu raps, nie raps, jakieś takie rzeczy, to można sobie, czy, czy talon, to można nabić bardzo, ale to bardzo e, szybko. Kolejna zdolność, e, którą mamy, a, a raczej specjalista, którą, którego mamy, jest Nomad. I Nomad ma coś takiego jak ofensywna, się nazywa H I V E, H I V, <laughs> czy jakoś tak, a do tego Rejack. I teraz jeżeli chodzi o tą zdolność, no to ofensywna jest dosyć ciekawa. Jest to możliwość wystrzelenia takich specjalnych, nie wiem, ampułek, czegoś, nanorojów i w różne miejsca można to wystrzelić. To, to działa jak powiedzmy taki granat z opóźnionym zapłonem, jeżeli ktoś na niego wlezie, albo mina, można by tak rzec. I oczywiście zostaniemy zjedzeni żywcem, jeżeli wleziemy w pobliże tego nanoroju. Cały bajer polega na tym, że te ampułki to wszystko można zauważyć, można to zestrzelić, ale one nie są aż tak dobrze widoczne, więc możemy się władować. Jak używać tejże zdolności? Przede wszystkim e, e, zobaczyć, z której strony będzie spawn, a więc z której strony są nasi znajomi, nasi przyjaciele, nasi gracze. I w drugą stronę, w przeciwną, w miejsca przejścia, więc jakieś drzwi, nie drzwi, okna, tam wtedy umieszczać właśnie te nanoroje. Dobrze jest też ustawiać to gdzieś tam na ścianie na przykład. Wtedy ktoś może się nie zorientować, że coś tam będzie. W taki, w takich miejscach, czy nawet na sufit, słuchajcie, wtedy ktoś wchodzi, patrzy raczej gdzieś tam na ziemię, nie, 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 nie do góry, no i może się tutaj dosyć mocno zdziwić. Jego zdolnością tą defensywną tego naszego nomada jest Rejack. I Rejack został dosyć mocno znerfiony i szczerze mówiąc jest to jedna z najgorszych zdolności w tej chwili, jaką możemy używać, ponieważ Rejack jest to coś a la second chance, czyli dostajemy drugą szansę, możemy się odrodzić, z tym, że większość graczy już w tej chwili wie, jak to działa, jak to wygląda i kiedy ktoś nas zastrzeli, to możemy się odrodzić, możemy wyskoczyć z tej, z tej mgły, kurczę, i ewentualnie wziąć odwet, czy też nawet uciec z miejsca gdzieś tutaj tej walki. Z tym, że najprostszym sposobem na zniszczenie takiego klienta jest po prostu stanąć centralnie w środku, tam gdzie on się będzie odradzał, w tym, w tym dymie, w tym, w tej mgle. I bardzo dobrze widzicie, gdzie on jest. Możecie strzelać, a jeżeli używacie tej zdolności, to Istotną rzeczą jest to, żeby nie od razu odpalać Rejack. Jeżeli odpalicie go od razu, zazwyczaj większość ludzi zaraz po zestrzeleniu Rejacka po prostu strzela. Wy poczekajcie na to, aż on się wypstryka z pestek i dopiero wtedy tego używajcie. Macie oczy-, oczywiście ograniczony czas na to, ale mm, to jest, widzę, wydaje mi się, że najlepsza opcja, czyli poczekać do samego końca i wtedy dopiero się odrodzić z wyskokiem i albo uciec, albo po prostu zaatakować. E, następną zdolnością, e, której używałem przez jakiś czas i była ona dosyć pocieszna, jest to, słuchajcie, Reaper. Reaper to jest e, taki ninja trochę. A nie, Reaper, przepraszam, Reaper to jest, to jest koleś, który, który ma to działko, miniguna takiego, czyli scythe, scythe, tak to się nazywa, czyli to mini działko, ewentualnie psychosis. Jeżeli chodzi o scytę, czyli te, te mini działko, no to wiadomo, że możemy spokojnie go używać na długi, krótki i e, średni dystans. E, kwestia tego oczywiście, czy będziemy już przymierzać. Warto jest e, celować w jakieś konkretne miejsce, w jakiś wąski korytarz, gdzie będziemy wiedzieć, gdzie ktoś przechodzi, ponieważ to mini działko nam się rozkręca i możemy nie zdążyć po prostu, tak jak w przypadku jest to chociażby łuku, nie zdążyć tego użyć. E, bardziej bądźmy jak takie niemobilne działko, a więc stoimy w miejscu, ewentualnie się obracamy i tego w ten sposób używamy, też headglitchując, bo, bo to oczywiście w jakiś sposób nam tam pomaga. Jeżeli chodzi o jego zdolność defensywną, a więc psychosis, to są takie dwa, trzy takie wysyłane hologramy. On też staje się takim hologramem i możecie w tym momencie po prostu przeciwnika w jakiś sposób zaskoczyć. Przeciwnik zaczyna strzelać do waszych hologramów, wy jesteście gdzieś tam z tyłu. Najczęściej ludzie wykorzystują, wykorzystują to w ten sposób, że wypuszczają hologramy i trzymają się z tyłu, biegnąc za nimi. Z tym, że cały bajer polega na tym, że nie do końca te hologramy fajnie działają, ponieważ, ponieważ one biegną w naprawdę różnych to <laughs> kierunkach i, i często widziałem, że na przykład na spawnie one biegły zupełnie w inną stronę, a więc do tyłu, tam gdzie nie powinny biec. E, tak więc, ale, ale to jest jedyny sposób tak naprawdę na używanie tego w odpowiedni, e, w odpowiedni sposób, czyli trzymać się z tyłu i czekać, aż ktoś zaatakuje nasze hologramy, a my tego kogoś po prostu e, zgarniemy. Tu na przykład widzicie akurat przykład, w jaki sposób działają nanoroje, w dobrym miejscu ustawione, a więc w miejscu przejścia, no i klient został zeżarty e, żywcem. Kolejna zdolność, jaką, jaką możemy oczywiście grać, kolejna, kolejny specjalista, jest to Spectre. Właśnie, tu odblokowałem na tym Spectre Reapera, nie odblokowywałem Active Camo. Reaper to jest ta właśnie ofensywna zdolność, czyli a, mamy takie sztylety, które, mm, dzięki którym możemy a, używać tego jak komando <laughs> w Call of Duty Modern Warfare dwa, a więc z dalszych odległości możemy zgarniać przeciwnika. Tu są te odległości jeszcze dalsze niż w komando. Co prawda nie jest to na tyle daleko, żeby to działało na jakiś taki, nie wiem, no średni nawet dystans, słuchajcie, to trzeba naprawdę podejść przeciwnika mniej więcej na odległość gdzieś góra do trzech metrów. Cały bajer polega na tym, słuchajcie, że jeżeli biegniecie z tym, to pojawia wam się, jesteście na tyle blisko już przeciwnika, to na przeciwniku pojawia się taki czerwony punkt z takimi jakby krzyżykami. Jeżeli wtedy na, naciśnięci, na, naciśniecie ten tak zwany melee atak, a więc atak wręcz, no to e, dźgniecie tego kolesia. Jeżeli będzie on stał twarzą do was, to on jest w stanie jeszcze was powalić, zanim wy do niego dolecicie. Tak więc musicie o tym pamiętać. Wbijajcie się raczej na plecy przeciwnika, bądźcie szybcy a, i starajcie się wykorzystywać jakieś przejścia boczne i tak dalej, czy wodą podpłynąć. No naprawdę na tych map jest, na tych mapach jest bardzo dużo takich miejsc, którymi możemy zajść przeciwnika od tyłu. Ja zawsze to robię, gdy gram e, właśnie tą klasą Spectre. Jeżeli chodzi o Active Camo, no to wiadomo, co to jest. To jest zdolność wykorzystująca po prostu niewidzialność. I tutaj dosyć fajnie ostatnio widziałem kolesia, jak grał, który miał właśnie Active Camo ustawione i grał nożem tym balistycznym, czy znaczy generalnie nożem, który i podbiegał po prostu do przeciwników, miał ustawione jeszcze do tego jakąś tam wagę lekką czy coś takiego i zapierdzielał po prostu jak, chociaż nie ma tu chyba wagi lekkiej, ale zapierdzielał jak taka maszynka, był w stanie zaatakować na, z całkiem niezłych odległości tutaj przeciwnika, tak więc tak to mniej więcej działa. I ta ostatnia, ostatnia zdolność, którą tutaj mamy, to jest yy, zdolność tego naszego piromana. No właśnie. Jest to e, Firebreak i Firebreak e, od, odblokowałem na nim dwie zdolności, między innymi Purifier i właśnie to Heatwave. Purifier to jest właśnie ten nasz piroman. Widzieliście zresztą filmik z tego, z tego, z tą zdolnością. I w jaki sposób tego używać? Przede wszystkim używać tego na bliski kontakt. W żadnym <laughs> wypadku nie możecie tego użyć na daleki do kontakt, czy też na średni. Na bliski kontakt w pomieszczeniach, w wąskich korytarzach, w miejscu, gdzie przewidujecie, że może wyjść przeciwnik. Jeżeli wyskakujecie zza rogu i słyszycie za pomocą swoich magicznych słuchawek, że ktoś jest bardzo blisko, że ktoś właśnie wybiegnie zza rogu, róbcie tak zwany pre-fire, czyli strzelajcie szybciej, zanim on wyjdzie zza rogu. Przede wszystkim zostanie on oślepiony, on nie będzie w stanie wybadać, w którym miejscu wy jesteście. Jeszcze do tego machajcie tym miotaczem ognia na lewo, na prawo, bo nawet jeżeli ten koleś was udupi, a zostanie tylko delikatnie muśnięty, że tak powiem, tym ogniem, to i tak i tak się spali. Tak więc będziecie chociaż tego jednego fraga mieli zaliczonego. Ale gdy na przykład wychodzi cała grupa, słuchajcie, no możecie zrobić niezłą zadymę, możecie spalić mnóstwo osób e, za pomocą pociągnięcia jednego, e, jednego takiego magazynka. Mm, I jest to świetna klasa na właśnie bliski kontakt, na taki close combat. E, używałem jej bardzo, bardzo często e, i na początku nie za bardzo wiedziałem, jak jej używać, no bo musiałem się do niej przyzwyczaić, ale potem wiedziałem, w których momentach ją wykorzystać. Także ona jest dobra właśnie w takich sytuacjach, gdy już wiecie, że może być ciężko, gdy na przykład e, amunicja wam się skończyła, nie macie czasu przeładować, bierzecie po prostu Purifier, odpalacie waszą zdolność i palicie wszystko na swojej drodze. Świetne, świetne naprawdę. E, Jeżeli chodzi o tą zdolność drugą, a więc tą Heatwave, czyli taka fala uderzeniowa, taka gorąca, też ją odblokowałem i też właśnie użyłem jej niejednokrotnie. Pomogła mi w takich sytuacjach podbramkowych. To jest sytua- to są, to, to jest taka zdolność mniej więcej porównywalna troszkę do, do zdolności um, glitch, gdzie jesteście w czarnej dupie i już prawie że zginiecie, używacie właśnie Heatwave, koleś zostaje ogłuszony, czy nawet grupa ludzi zostaje ogłuszona, która znajduje się właśnie w tej fali uderzeniowej i możecie wtedy zrobić e, zadymę. E, możecie po prostu tych, tych ludzi wykończyć. Ja miałem taką sytuację chociażby wczoraj, gdzie e, miałem tylko cztery pestki, e, już wiedziałem, że albo, albo kogoś po prostu znokautuję, albo w jakiś sposób, nie wiem, użyję tej zdolności. Widziałem kolesia, on też mnie widział, wybiegliśmy zza rogu. Byłem przekonany oczywiście, że czterema pestkami go nie zgarnę. Wystrzeliłem te cztery pestki i automatycznie od razu użyłem swojej zdolności. Koleś został ogłuszony, sprzedałem mu po prostu jedną szybką lampę, prawy sierpowy, czy tam lewy sierpowy, powalony na glebę, zabrana broń, do widzenia. <laughs> Tak więc świetna, świetna, świetna e, klasa i można się nią pobawić, można naprawdę robić niezłe kulki tutaj e, przeciwników, a jeżeli widzicie jeszcze do tego grupę znajdującą się w jakimś, powiedzmy, pomieszczeniu, o, wtedy macie bardzo dużo czasu na to, żeby zrobić z nimi e, porządek, ponieważ e, to ogłuszenie trwa nie tak jak w przypadku flashbanga, e, powiedzmy na, na tyle krótko, tylko no dosyć, dosyć długi jest ten czas. Tak więc e, tak to wygląda, słuchajcie, tak te klasy działają. E, jeżeli chcecie wykorzystać te moje porady, to śmiało, proszę bardzo. Jeżeli uważacie, że gracie e, inaczej i że wam się sprawdza zupełnie inna, e, w zupełnie innych sytuacjach, e, no to oczywiście każdy gra w sposób inny. Ja tutaj mówię, no to jest taki poradnik dla tych, którzy może jeszcze nie grali, którzy zastanawiają się, jaką klasę odblokować i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu wykorzystuję to w ten sposób i mi się raczej sprawdza, słuchajcie, raczej mi się to sprawdza. Mam nadzieję, że będę miał odblokowane wszystkie, ponieważ jeszcze wszystkich nie mam odblokowanych i że będę mógł po prostu pobawić się jeszcze bardziej. Jakie są zdolności moje ulubione? No tak jak mówiłem, Combat Focus, to przede wszystkim. Do tego mm, e, Purifier, do tego właśnie e, ten e, Heatwave, Glitch. Um, z takich ofensywnych to jednak chyba Annihilator, ewentualnie, ewentualnie Tempest. E, te pozostałe tak nie do końca mi, słuchajcie, one pasują. Mm, ale wiecie co, to wszystko oczywiście zależy od tego, w jakiej sytuacji się znajdziecie, z, z jaką drużyną gracie, co ta drużyna wykorzystuje, a czy ta drużyna raszuje, e, bo w wielu sytuacjach możecie na przykład umówić się z waszymi znajomymi, e, że na przykład używacie Reject, e, przepraszam, nie Reject, tylko e, Reapera i zdolności Psychosis.
There was never any doubt.
Wiecie, jaka jest zadyma w momencie, gdy nagle trzy osoby, wystarczy trzy osoby, że trzy osoby wypuszczą e, swoje, swoje hologramy naprzód, po prostu jedna wielka, e, jeden wielki chaos, nie wiadomo, co się dzieje, przeciwnicy zaczynają głupieć, strzelają do wszystkiego, a wy oczywiście wykorzystujecie tą sytuację i zgarniacie przeciwników. Tak więc e, całość polega na tym, żeby zagrać mądrze. To jest najważniejsze. Dobra, to by było na tyle, słuchajcie, trzy filmiki dla was, poradnik do tego. Trzymajcie się, cześć.